Siema, z tej strony Qbx, witam i zapraszam Was na specjal z okazji, tak, tak, tysiąca widzów na moim kanale. No to jest coś, to jest coś. Wielkie dzięki dla tych, którzy są z tym kanałem od początku. Wasze niki zapamiętam na długo. Wielkie dzięki dla tych nowych, którzy też chcą pooglądać coś ciekawego, czy z N B A, czy z FIFA, no i ogólnie wielkie dzięki, bo to jest, to jest naprawdę coś. Jestem niezmiernie szczęśliwy z tego faktu, że ktoś chce oglądać moje filmy i z tej okazji mam dla Was specjal, jakiego na polskim YouTubie nie było, nie ma i podejrzewam też długo nie będzie, czyli otwieranie paczek, ale nie będzie to otwieranie paczek z FIFA, gdzie połowa tych kart to w ogóle nadaje się na śmietnik, a otwieranie paczek z N B A dwa K czternaście, gdzie każda jedna złota karta to jest coś naprawdę dobrego. Jak widzicie, mam niesamowitą ilość V C, aż sto sześćdziesiąt tysięcy, skąd one się wzięły, to wytłumaczę Wam w czymś ala dodatku do tego specjala, czyli w filmie, w którym opiszę, jak to zarobiłem. Link do tego filmu znajdziecie pod tym filmem i mam nadzieję też z tego skorzystacie i pootwieracie sobie kilka historycznych paczek. W założeniu będzie ich dziś piętnaście. Zaczynamy od pierwszej. Kogo trafię? Maurice Cheeks, czyli od razu zaczynamy od legendy z roku osiemdziesiątego piątego, także niewiele mogę o nim powiedzieć, nie widziałem go na żywo. Zobaczymy, co będzie w kolejnych paczkach. Jest to pierwsza legenda, z tego co wiem, dość dobry w obronie. Zobaczymy, co znajdę w drugiej paczce. David Robinson, admirał. Wow, w końcu mam startowego centra, to chyba dla mnie lepsza karta niż Michael Jordan. San Antonio Spurs i wszystko, co z nimi związane, to jest to, a David Robinson to jest legenda dla mnie. Kolejna paka. Jeszcze trochę ich przed nami. Bob Dandridge, o ile dobrze przeczytałem. siedemdziesiąty pierwszy rok. No niestety nie pamiętam go. Nie bardzo go kojarzę. Ale jest złoty, także musiał być w miarę dobry. Zobaczymy, co będzie w następnych paczkach. Jestem w szoku, że jeszcze nie trafiłem żadnego z obecnych zawodników N B A. Właśnie tacy mieli się trafiać. No i jest Monta Ellis, numer jeden. W końcu zastąpi ktoś Williego Greena na dwójce w moim składzie. Do tego jeszcze trener Mark Jackson. On też się pojawi na ławce. Początkowo chciałem otwierać dziesięć paczek, ale jak sobie to wszystko przeliczyłem, ile to mniej więcej będzie trwać, to stwierdziłem, że no trochę za krótko, jak na specjal, na tysiąc widzów, to musi być coś ekstra. Eric Gordon. No, od Monty Ellisa chyba jest słabszy, więc wielu szans do gry nie będzie miał. Zobaczymy, co dalej nam się trafi. Te początkowe paczki to naprawdę coś wielkiego, jak to wie, może czeka nas coś jeszcze lepszego w kolejnych.
Andre Iguodala. No i bardzo fajnie. Bardzo ciekawy zawodnik na trójce. Na pewno będzie się łapał póki co w pierwszej piątce. Zdecydowanie wolę jego od Paula Pierce'a. Paul Pierce wydaje się trochę zardzewiały, a my otwieramy kolejną pakę i będzie w niej Jrue Holiday, czyli stary znajomy i uwaga, parkiet z tegorocznego meczu gwiazd. O tym nie wiedziałem, że można to trafić w paczkach. No proszę, to sobie też przetestujemy. Holiday oczywiście został sprzedany, kilka V C wróciło na moje konto, a my otwieramy kolejną pakę. Paul George, no i proszę. No to mamy startera na dwójce. Jest, jest nieźle, jest naprawdę nieźle. Już nie mogę sobie nawet wyobrazić, jak ten skład będzie wyglądał. To będzie coś naprawdę mega, dlatego już Was zapraszam na kolejne odcinki serii MyTeam. Kolejna paka, Mark Price z dziewięćdziesiątego roku, zawodnik Cleveland Cavaliers, ohydna koszulka z rękawkami, logo Magic. Kolejna legenda, no trochę ich tu się trafia, chociaż czytałem na forach, że wcale nie jest tak łatwo trafić tych historycznych graczy, a tu proszę bardzo, po raz kolejny Monta Ellis, hello! Co tu jest grane? Dość ciekawa koszulka Miami Heat. Także Monta Ellis sprzedany. Miało to być piętnaście paczek, a wychodzi na to, że będzie ich trochę więcej ze względu na te duplikaty. Kolejna. Al Horford. Super, będzie miał kto wchodzić z ławki za Davida Robinsona, bo choćby mi trafił tu Shaka, Dikembe Mutombo czy Wilta Chamberlaina, to i tak David Robinson będzie moim starterem. Tutaj nie podlega to najmniejszej wątpliwości. Kolejna paka, co tym razem? Larry Johnson, wow! No i po raz kolejny ten parkiet, ale Larry Johnson to jest ktoś w tamtych czasach, jak on grał w Charlotte Hornets, to chyba każdy miał czy to czapkę, czy to koszulkę właśnie z nimi. On tam tworzył wspaniałe trio z Mourningiem, z Muggsy Boguesem, Jerry Lucas, no proszę, z siedemdziesiątego drugiego roku. Kolejna seria legend w tych paczkach, jest nieźle, oby tak dalej. Oby tak dalej, naprawdę świetne to otwieranie paczek. Aż się boję pomyśleć, co jeszcze trafię dzisiaj. Zach Randolph. Spoko, Zibu może być. Ławeczka czeka. Zostało już niewiele. Dwie paczki, tak to się wszystko ułożyło. Co mam w kolejnej? Andre Iguodala, znowu powtórka. Lekka lipa z tymi duplikatami, przecież tych graczy w N B A występuje i występowało setki, także no, coś tu nie gra.
Kolejna paka, przedostatnia. Marcin Gortat, Polish Hammer, no proszę. Czyżby on wchodził z ławki za Davida Robinsona? Hmm? Zobaczymy. Polski akcent jest super, jest nieźle. Do tego powtóreczka Marka Jacksona, ale to nie ma najmniejszego znaczenia. I ostatnia paka. Kto w niej będzie? Eric Gordon. No i znowu duplikat. No nieładnie dwa K, nieładnie. Ktoś leci w kulki z nami. Zobaczymy, za ile uda się go sprzedać. Udało się go sprzedać za tyle, że otworzymy jeszcze jedną. Już się pogubiłem, ile tu ich było. Miało być piętnaście, a tu proszę. James Worthy. Kolejna legenda. I Doc Rivers. Też super ekstra. No i cóż, i to by chyba było wszystko. trzy tysiące V C zostało na koncie, a wy zobaczcie jeszcze, kogo mam tu w składzie. Kevin Love, Zach Randolph, Paul George, Eric Gordon, Marcin Gortat, Polish Hammer, Monta Ellis, Al Horford, Rajon Rondo, to stary znajomy, Kyrie Irving, Paul Pierce, Jrue Holiday, Iggy, jest z czego wybierać, Trevor Ariza, Alan Anderson, Kevin Seraphin i to, o co chodzi, David Robinson. Wow, no to jest mega znalezisko, super, jestem naprawdę zachwycony. Podobnie Larrym Johnsonem, to są ci zawodnicy, których podziwiałem. Bob Dandridge, te uogólnione statystyki wyglądają u niego bardzo ciekawie. Trójeczka, co my mamy dalej? Jerry Lucas, James Worthy, te <laughs> jego okulary są warte sprawdzenia. I zostaje nam Mark Price i Maurice Cheeks. I to by było na tyle. Ja wam życzę jeszcze więcej moich filmów, żeby naprawdę było co oglądać. A sobie życzę, no cóż, kolejnych tysięcy tak wspaniałych widzów jak wy, kolejnych tysięcy łapek, za co wam naprawdę serdecznie dziękuję jeszcze raz. I tyle. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, trzymajcie się. Cześć!